Jo, z tego grecko-katolickiego.
Pa, i przekątna na 13. A nie.
No to być sobie. Trzy ataku, kurwa. Patrz, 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 patrz. Po co wy jest, kurwa, ziomki moje?
Marcin jak pizda dzisiaj gra, kurwa.
Nie no, walczy, kurwa.
Powiesz mu to?
No?
No, że trafił.
Ty, no, nagrywa jeszcze. Już koniec tak praktycznie, tak już powinno być końcówka.
Mówiłem, że będzie grać boli, to mówię, szpada do ciebie, nie?
Jedź!
Rafał, biegaj! Brawo!
Plecy!
Pa, pa.
Brawo! Nagrywasz akcję?
No, cały czas nagrywam.
Jeden! Wiking! Aj, kurwa, plecy. Brawo, Wiking, kurwa, no.
Brawo!
No to dobrze, kapitan gra.
Ale skrzydło w chuj.
Pojedzie z nim, bo na faul będzie, patrz.
Ciężko ma Aleś tam.
Nie zagrożenie to jest.
Brawo, tak, tam z tempem tu cisną.
Patrz, jak Marcina kupił, zobacz. Patrz, za tym by
Takie kurwa do jeziora wyjebał?
Liście trawi.
To jakiś film Jeziorak jest, nie?
No.
No, co to za film właśnie?
Nie wiem właśnie co.
To jest melodramat.
A coś, ale to jest coś od nas?
Nie, chyba nie.
U nas jakaś akcja była? Coś mieli?
Melodramat.
Dziwne, że miasto
W Makowie się dzieje.
miasto nazwali Iławiec, nie?
Ławiec.
Co się akcja dzieje.
Aha. Oglądasz trochę?
No nie, to...
Ale w kinie widziałem, jak od żony z małżonkiem szłem w piątek, szłem po ósmej, to w kinie bardzo dużo ludzi było.
W piątek?
W piątek, no co to właśnie było?
Było kabaret.
A to Wielki
A kabaret, a widzisz, a ja myślałem, że to film ten grali może.
Ja byłem.
I to dobre?
No dobre było. No moment, tak.
Ja byłem ostatnio na
Godzina 40 poszła.
A kabaret był, tak?
normalnie.
No.
A, widzisz.
Też byłem na Paranormalnym.
A ja mówię, tyle ludzi, ja to myślałem, że to film ten.
Żałowałem, że nie poszedłem.
Pornucha puszczali w
Fajnie, fajnie, nie? My sobie tam jointa zajaraliśmy tam.
A beka była czy nie?
No, to było na wesoło, ładnie.
No.
Byłem wspomagaczem.
Simba pierwszy. Autobus postawił tam.
Bułgaria jadą.
O kurwa.
Na ogórki właśnie, na ogórki.
Plecy masz! Nasza. Dobra, kończ, panie sędzio. Nagrywasz to też?
Łukasz, jak tam sobie Rożek radzisz tym?
Ty, no dobrze jakoś to wygląda w środku. Czyści tam w powietrzu, wiesz.
No tak, to jasne, bo to może wyglądać kurwa w piłce przez
Plecy masz!
Powiem ci tak, tak jak sam prezes mi wczoraj gadał w szatni.
Kadzi, kurwa, uważaj to.
No.
Panowie, ja widzę, kurwa, byłem na 7 meczach waszych, no w każdym byliśmy lepsi.
No. No.
No ale kurwa co, no nie ma, kurwa, nie ma szczęścia, no naprawdę. Uwierzcie mi, że nawet teraz przegraliśmy 4-0 ze Stomilem, ale naprawdę, i szczególnie w pierwszej połowie byliśmy w chuj lepsi, a oni tylko punkt.